To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata sobotni w Engelbergu. Mężczyzn wygrywa Paschke przed Lindvikiem, Kraftem, Granerudem, Laniszkiem, Forfangiem, Sundalem, Deschwandenem, Zajcem i Hayböckiem. Ogólnie rzecz biorąc, jest zwycięzca niespodziewany, jest Pius Paschke po raz pierwszy. Co ciekawe, ustanowił rekord. Najstarszy zawodnik, który odniósł pierwsze zwycięstwo, jeśli chodzi o swoją karierę. Do tej pory był to Jan Matura, też miał 33 lata, tylko że był w okolicach swoich urodzin, a Pius Paschke ma 33,5 z delikatnym haczykiem, więc ustalił nowy rekord. 10. miejsce, jeśli chodzi o wiek zawodnika, który ma podium, 6. miejsce wśród najstarszych ze zwycięstwem w Pucharze Świata. No, robi to wrażenie, jest to coś, czego się nie spodziewałem. W pierwszej serii jeszcze przykrawędziował, te noty mogły być nawet nieco niższe. W drugiej serii bardzo dobry skok, zdecydowanie najwyższa nota, ale w tym momencie jeszcze nie myślałem, że Paschke będzie nawet na podium. A tak to się ułożyło, że o ile Kraft jeszcze ten skok był u niego średni, bo on był z błędami, to u Hayböcka był bardzo zły, a u Wellingera nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy to była kwestia kamery i nie widziałem czegoś bardzo karygodnego na progu czy w powietrzu, ale nie wiem, co tam się stało z Wellingerem, ale o tym później. W każdym razie Paschke szósty po pierwszej, pierwszy po drugiej serii, pierwsze zwycięstwo w karierze, drugie miejsce na podium w tym sezonie i zresztą w karierze. No niesamowity występ, no miniaturka nieprzypadkowa, no bo jaki ma być teraz inny temat? Już mi się nie chce o Polakach znowu dyskutować, chociaż myślę, że jeżeli jutro będzie jeszcze gorzej, to jakiś grill po prostu wjedzie z Thurnbichlerem, z Stochem, z jeszcze z paroma innymi osobami i się zapytam, czy warto troszeczkę podgrillować jednak, czy może jeszcze nie. W każdym razie wielkie brawa dla Paschkego, bo to jest właśnie naprawdę ten zawodnik, który no się nie zapowiadał, naprawdę się nie zapowiadał, że w zasadzie można by przekleić któregokolwiek zawodników z zaplecza tych nieco młodszych, którym średnio idzie i już po 5 razy było pisane na forach, żeby skończyli karierę. To właśnie Pius Paschke jest tym zawodnikiem. To jest ten zawodnik. Późno debiutował w zawodach Pucharu Świata, bardzo późno zdobywał pierwsze punkty, bardzo późno w ogóle dostał szansę, żeby trochę poskakać w Pucharze Świata i dobił do takiego poziomu, że można rozważać go jako zawodnika w końcu bardzo równego, w bardzo dobrej formie. Czy pudło TCS-u? Czemu nie? W zasadzie historia hollywoodzka, gdyby zdobył to trofeum dla Niemców, którzy tak strasznie długo czekają na ten TCS, to byłoby hollywoodzkie i family friendly content aż do przesady. Drugie miejsce Lindvik, trzeci po serii pierwszej, 22 zwycięstwo, przepraszam, podium w karierze. I ogólnie Lindvik strasznie kieruje to odbicia w górę. Jestem ciekaw, czy to jest nowa wizja Stöckla, bo mam wrażenie, że to tak nie powinno wyglądać, a czy to jest kwestia tylko tej skoczni, że dobrze skierować to odbicie w górę przy tak silnym wietrze z tyłu. No ale Norwegowie naprawdę dzisiaj zmietli resztę stawki, jeśli chodzi o Puchar Narodów i to są ci Norwegowie, którzy też średnio zaczęli sezon, tylko że oni teraz naprawdę doszli do poziomu, kiedy z ich 4 w dziesiątce wszyscy albo season best, albo wyrównali najlepszy wynik w sezonie, czy też w karierze, tak jak u Sundala. Trzecie miejsce Kraft, czwarte po serii pierwszej, 104. podium w karierze, a Honen jest coraz bliżej.
I nawet przy tych skokach, gdzie nie do końca trafiał z warunkami, gdzie drugi skok naprawdę nie był za dobry i jest to niepokojący sygnał dla Krafta, że jednak ta lewa ręka znów gdzieś tam koryguje, znowu ona gdzieś tam ucieka. Kiedy Kraft nie był w formie w poprzednich sezonach, zwłaszcza dwa sezony temu, to właśnie ta uciekająca ręka pojawiała się, kiedy ten skok był nie najlepszy. Tu się znowu to pojawiło, nie był to najlepszy skok, nie był nawet zbyt dobrze wylądowany, a to wszystko wystarczyło, żeby znów stanąć na podium i żeby umocnić się na liderowaniu w Pucharze Świata. To wystarczyło i ogólnie tylko jeden konkurs bez podium, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby Kraft na przykład jutro nie stał na podium, bo jest po prostu zawodnikiem z czołówki w tym momencie, nie jest liderem, jeżeli chodzi o czołówkę, mimo tego, że na treningach prezentuje się bardzo dobrze. Czwarte miejsce Granerud, ósmy po serii pierwszej, występ bardzo przyzwoity, nawet trochę powyżej oczekiwań, najlepszy występ w sezonie. Piąte miejsce Lanišek, siódme po serii pierwszej, też bardzo fajne skoki i dobrze lądowane, a do tego, no, jak zawodnik, który kieruje dość wysoko odbicie w górę, no to radził sobie trochę lepiej. No i znów Lanišek rośnie przed turniejem czterech skoczni, podobnie jak Lindvik. Szóste miejsce Forfang, dziesiąte po serii pierwszej, znów najlepszy występ w karierze, skoki bardzo fajne, a ten drugi, no to też można powiedzieć, że troszeczkę miało ciężkie zadanie, jeżeli jak manewrować tym rozbiegiem w momencie, kiedy jeździły te odczyty od 1,5 metra do zera praktycznie momentami. Było takich zawodników sporo, którzy się złapali na przód na samym początku rywalizacji. Był także Hamann w pewnym momencie się złapał na bardzo dobre warunki, Żurshiro, Nikaido w pierwszej serii chociażby. I ogólnie to było dość niewdzięczne zadanie, chociaż uważam, że lepiej poprowadzony konkurs niż ten kobiet, a sam Forfang drugi skok 143,5 metra, lądowanie trochę takie już średni, ten telemark został chyba w miarę sensownie oceniony przez sędziów, bo to nie był dobry telemark, ale też nie jakaś podpórka typu Żyła na przykład. I ogólnie widać, że Norwegowie wrócili do gry i można powiedzieć, że jest troszeczkę wyrównanie do średniej, że jeden zawodnik z takiej, powiedziałbym, delikatnej egzotyki, czyli Szwajcar jest wysoko, troszeczkę wyżej jest Bresadola. Znów powiedzmy te proporcje w czołowej dziesiątce powolutku w szerszej perspektywie zbliżają się do tego, że było porówno pomiędzy czołowe nacje, z wyłączeniem jednej nacji. O tym powiem jakiś czas później. Siódme miejsce Sundal, piąte po serii pierwszej. Najlepszy występ w karierze, wyrównany po pierwszej serii, naprawdę super skok. Mówię, że drugi już nie tak dobry, też warunki były troszeczkę cięższe, no ale występ super. Ósme miejsce Deschwanden, 11 po serii pierwszej. No gdyby nie to drugie miejsce, to można byłoby się pozachwycać, a i tak uważam, że Deschwanden się świetnie zaprezentował. I na dziewiątym miejscu Zajc, dziewiąty po serii pierwszej, też występy bardzo przyzwoite, ale no bez jakiejś niebywałej rewelacji jak na możliwości Zajca, chociaż jak na ten sezon naprawdę bardzo fajny występ. Dziesiąte miejsce Hayböck, drugi po serii pierwszej, no ten drugi skok mu kompletnie nie wyszedł, naprawdę mu nie wyszedł. Znowu odchylony, znów w zasadzie leci troszeczkę bokiem, kosi tym lewym bokiem, ta narta wychodzi nierówno, jeszcze tego nie ustabilizował w zasadzie przez cały lot i naprawdę ten skok był słaby, przynajmniej w mojej opinii. No i reprezentacja Polski, 21 stok, 20 po serii pierwszej. Gdyby być w dobrym humorze, doliczyć mu te punkty za lądowanie koślawe z drugiej serii, to byłoby może 19 miejsce, może, bo gdyby nawet za bardzo nie doliczyć, to by został na tym 21 miejscu. 22 Żyła, 27 po serii pierwszej, można by doliczyć za to lądowanie potencjalnie Tyle, że byłoby 17 miejsce, ale 49 punktów. Okej, lądowanie w porządku. Ogólnie o Stochu należałoby jeszcze powiedzieć, że skok pierwszy spóźniony, drugi bardzo spóźniony, o czym sam mówił, bo tak jak mówię, nie będę tutaj oceniał spóźnienia skoku, bo z tych kamer naprawdę ciężko cokolwiek ocenić, czy ten skok jest spóźniony, czy nie, chyba że jest naprawdę makabrycznie spóźniony. I o tym jest mowa, że jest dużo rezerw, jeżeli chodzi o Stocha, jestem w stanie się zgodzić, ale z drugiej strony Stoch z rezerwami to wcześniej był na piąte, szóste miejsce albo nawet na podium, a teraz no to jest Stoch właśnie na trzecią dziesiątkę i nawet w drugiej serii to były raczej warunki czasami nawet powyżej średniej i no jest jak jest, Żyła warunki w pierwszej serii powyżej średniej, nawet tej obniżonej belki, trochę za bardzo chyba te odbicia mu uciekają w górę, to jest kompletnie inne skakanie niż chociażby w Klingenthal, jeśli chodzi o, że bardzo mocno w górę to odbicie, być może przez to, że był wiatr z tyłu, no to tak to zostało rozwiązane, a w drugiej serii no to lądowanie, okej, ale ten odjazd kompletnie zawalony, jeśli chodzi o Żyłę. I tak, 49 punktów od sędziów za coś takiego, za skok podparty, podkreślam, to jest skok podparty, no to jest dość łagodne, wiadomo, zostało to delikatnie podparte, to trzeba było zobaczyć na powtórce, no to z jednej strony te 49 punktów jest wyważone, no była ta powtórka bardzo delikatna, a z drugiej strony formalnie, kiedy jest podpórka, no to nie ma prawa być taka ocena za styl, po prostu nie ma prawa i można powiedzieć, że jak nie idzie, to nie idzie, chociaż z drugiej strony przy dyskwalifikacji Żyła w ogóle znalazł się w drugiej serii, to należy podkreślić, chociaż to jest za dużo powiedziane, bo jednak nie byłby na wślizgu, ale po prostu tak wyszło. 27 pozycja pierwotnie. 33 miejsce Kubacki. Ogólnie Krzysztof Biegun bardzo fajnie rozłożył ten skok na czynniki pierwsze w studiu dużo lepiej niż ja byłbym w stanie to zrobić, więc zachęcam do tego, żeby po prostu obejrzeć jego materiał, że skok za wcześnie, czy raczej za późno zaczęty, przez to pojawiły się kolejne błędy, spóźnienie skoku, później jeszcze narty odbiły w powietrzu, że góra nie do końca aktywna w taki sposób, jaka powinna być. No i jeszcze przy tych warunkach, no to skok był po prostu nieudany, jeśli chodzi o Kubackiego. Kolejny zresztą, 36 Wąsek. No jest jak jest, po prostu jest jak jest, zresztą to, że jest 4, a nie 5, to już pokazuje, że jest jak jest, a jeszcze tutaj się szóste miejsce pojawia i tak jak mówię, to jest naprawdę zabawne, że akurat ta reprezentacja wywalczyła dodatkowe prawo startu, bo jeśli chodzi o Norwegów, no to dzisiaj Norwegowie zrobili swoje bardzo mocno, ponad 200 punktów w Pucharze Narodów, ale Polacy no naprawdę jest to dość zabawne, bo taka ciekawostka, Polacy w Pucharze Narodów mają 132 punkty, w trakcie tego konkursu Norwegowie nabili 210, a w przeciągu dwóch ostatnich konkursów Szwajcarzy z naciskiem na Deschwandena, ale nie tylko, zdobyli 139. W ciągu dwóch ostatnich konkursów Szwajcarzy zdobyli więcej punktów niż Polacy przez 7. I można powiedzieć, że Polacy okupują się na tym siódmym miejscu w tym momencie. Zarówno od góry, jak i dołu, że reszta odjeżdża albo do przodu, albo tył troszeczkę jednak się oddala. Oddala się od, powiedziałbym, rywali reprezentacja Polski, ci, którzy są z tyłu, ale ci z przodu nadal odjeżdżają, nawet jeżeli nie mają najlepszego konkursu, tak jak chociażby Japończycy z naciskiem na Ryoyu Kobayashiego, więc No nie napawa to jakimś wielkim optymizmem. Przed magiczny Engelberg znów piątek taki jak z Klingenthal, a teraz sobota jest taka mniej więcej jak niedziela w Klingenthal, więc strach się bać, co będzie jutro. Bo jeżeli nie będzie farta do warunków, czy raczej będzie pech do warunków, to naprawdę może się skończyć jakimś dramatycznym wynikiem w skali ostatniego czasu, a nie takim, że dramatyczny względem lat 90., połowy lat 90., no bo wtedy to był dramat dramatyczny, kompletnie inna skala dramatu. I też to skłania troszeczkę do rozmyślań, czy sezon olimpijski to nie było takie pogrożenie palcem troszeczkę od skokowych bogów, można tak powiedzieć, że Polacy, uważajcie, nie jesteście tak mocni, jak myślicie. A minęły 2 lata, wszyscy o 2 lata starsi, można tak powiedzieć. No i minął ten czas i tak nie bardzo widać, kto miałby zastąpić to miejsce, które po prostu są czołowa trójka i nie bardzo jest ktoś, żeby od razu te miejsca zastąpić ad hoc. A jednocześnie patrząc na infrastrukturę polską i pozostałych czołowych nacji, a zwłaszcza tych właśnie nieczołowych, czyli Szwajcarów, Finów, a zwłaszcza Francuzów, to czy te wyniki z ostatnich lat przypadkiem nie są ponad stan? Porównajcie sobie, jaka jest liczebność skoczni, jakość skoczni, zdatność do użytku, jeżeli chodzi o pozostałe kraje, nawet nie czołowe, tylko właśnie z tej drugiej półki, a może nawet z trzeciej półki, można tak powiedzieć. I zastanówcie się, czy faktycznie ta mocarstwowość Polski wynika, jest mocno osadzona po prostu w infrastrukturze, przez którą można przepuścić te mnóstwo dzieci. I czy faktycznie jest to porównywalne z Austrią, Niemcami, Japonią i ogólnie całą resztą, czy jest raczej porównywalna właśnie do takiej Francji, gdzie obiektów średnich jest więcej niż w Polsce zdatnych do użytku. Dalej. Reprezentacja Niemiec, 12 Wellinger, pierwszy po serii pierwszej. Ja naprawdę nie wiem, co tam się stało w drugim skoku. Naprawdę nie mam pojęcia. Niech ktoś mi to wytłumaczy, bo ja nie jestem w stanie na to jakkolwiek odpowiedzieć. Jestem totalnie zaskoczony. Bardziej nawet niż na Vikersund w 2017 roku, kiedy nim porzucało, miał bardzo słaby wiatr, dość krótką belkę. To jeszcze można było wytłumaczyć. Tutaj naprawdę nie wiem, co się stało, bo nawet w locie wyglądało to w miarę spokojnie, że powiedziałbym, że uśredniony odczyt jakby miał być dużo gorszy, że czegoś uśredniony odczyt nie pokazał. Nie wiem. Nie wiem, co tu się stało. 20 Geiger, 22 po serii pierwszej, no raczej Geiger pokazał się właśnie z kwalifikacji, że w zasadzie naprawdę te Klingenthal było znacznie powyżej stanu i Geiger no słabo wygląda, a jeszcze w próbnej to było kompletnie piąta dziesiątka. 24 Hamann, 19 po serii pierwszej, występ w miarę w porządku, ale ze względu na to, że nie ma limitów dla Niemców dodatkowych na następny period, no to może będzie w krajówce i to najwyżej tyle, jeśli chodzi o Niemców. 20 Laj, 29 po serii pierwszej też nie do końca wiem, co się stało w pierwszej serii, bo w drugiej serii już skok dużo lepszy. No i Raimund, dyskwalifikacja, a byłaby to czwarta nota, ogólnie dzisiaj pracował intensywnie Christian Katol, a z tego co pamiętam na górze jest Martin Solem i on też dołożył jeszcze Trzofenika do kolekcji. Dalej Austriacy, 11 Fettner, 12 po serii pierwszej, jedyny, który nie kieruje odbicia w górę w zasadzie z całej stawki i daje sobie jakoś radę z tym. 14 Herl, 13 po serii pierwszej, występ taki przyzwoity, ale no nie pokazuje tego, co na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni. 28 Huber, 24 po serii pierwszej.
No, są chętni, żeby go wymienić zdecydowanie. Być może można było coś powiedzieć o Tschofenigu, bo on przez cały weekend skacze tak mocno średnio, no ale nie przystąpił do rywalizacji, raczej nie został dopuszczony do startu. Dalej, Słoweńcy, 15 Domen, 14 po serii pierwszej, no warunki raczej nie pod niego, więc ogólnie można być z tego występu w miarę zadowolonym, jeżeli ktoś kibicuje Słoweńcom. 15 Peter Prevc, 16 po serii pierwszej, przepraszam, 16 po pierwszej, po drugiej serii jest Peter Prevc. Występ solidny, przyzwoity, warunki raczej poniżej średniej, jeśli chodzi o Prevca i już tak chyba prędkościami nie bryluje jak w Klingenthal. Dyskwalifikacja Louro Kosa, a byłaby szósta nota po serii pierwszej. Norwegowie większość w czołowej dziesiątce, 27 Tande, 30 po serii pierwszej. No Stöckli jak machał w pierwszej serii, no to wiary w jego spojrzeniu nie było w ogóle, za grosz wiary, ale wystarczyło, chociaż bez dyskwalifikacji to tego by nie było w drugiej serii. I 31 Willumstad, 1/10 punktu za Tandem. No naprawdę w końcu ten skok wyszedł. Mu naprawdę wyszedł i to w serii ocenianej. No i co z tego? No zabrakło, a Estvold raczej no nie będzie siedział w Pucharze Kontynentalnym, no bo niby czemu ma siedzieć, jak Willumstad ani razu nie zapunktował. Mimo tego, że dyspozycja Willumstada poszła w górę, no to cały czas nie ma ani jednego punktu w Pucharze Świata. Dalej, Japończycy, 12 Ryo, 21 po serii pierwszej. Wygrana seria próbna, warunki trochę powyżej średniej, skok zdecydowanie dłuższy, 143 metra. W pierwszej serii chyba trochę za bardzo mu te narty przyszły. Nie wiem, czy dlatego, że spóźnił skok, czy coś się tam stało, ale ten pierwszy skok nie był najlepszy. W drugiej serii bardzo dobry skok, chociaż no to nie najwyższa w całym konkursie, czy raczej w całej drugiej serii. 17 Nikaido, 25 po serii pierwszej. No warunki powyżej średniej w serii pierwszej, a w drugiej serii też bardzo solidny skok. Ogólnie Nikaido zrobił się bardzo równy, bardzo powtarzalny i naprawdę to jest taki zawodnik, którego spodziewałem się rok temu po fantastycznym LGP. I początek Nikaido w tym sezonie też miał taki mocno średni, a teraz naprawdę stabilizuje się na bardzo fajnym poziomie Nikaido. 25 Junshiro, 23 po serii pierwszej występ, w porządku w pierwszej serii, warunki powyżej średniej, bardzo długi skok, lądowanie średnie, tak jak większość na tej skoczni. Też kolejny bardzo solidny występ i 30 Takeuchi, 26 po serii pierwszej. Jest zabawne to, że Zniszczoł w Pucharze Kontynentalnym spisał się świetnie, że gdyby nie ostatni konkurs, prawdopodobnie wygrałby cały period, a Takeuchi, który raz zapunktował w Pucharze Kontynentalnym, kiedy w Lillehammer Zniszczoł był w czołówce, to on raz zapunktował, w jednym z konkursów był w trzeciej dziesiątce. I w zasadzie podmianka na Nakamurę nie zwiastowała nic ciekawego, a tutaj Takeuchi dwa razy mając warunki poniżej średniej dostał się do drugiej serii, a w pierwszej serii był 26. Więc naprawdę jest to wynik znacznie powyżej oczekiwań, przynajmniej dla mnie. No i ta wymiana no broni się od razu, no bo Takeuchi od razu zapunktował, a Nakamura to miał jeden w miarę dobry konkurs i to dlatego, że naprawdę mu podwiało pod nartę, a nie miał jakiegoś dobrego skoku w drugim konkursie w Kuusamo. Dalej, Szwajcarzy, 18 Peje, 18 po serii pierwszej, najlepszy Występy w tym sezonie są znacznie lepsze niż w poprzednim i w zasadzie do porównywalnych występów to się trzeba cofać do jeszcze poprzedniego sezonu, więc naprawdę Peje skacze bardzo solidnie. 32 Aman, no gdyby było lepsze lądowanie, to pewnie byłby w drugiej serii, ale tutaj Aman, no też mu lądowania nie wychodzą. 45 Imhoff, ja mam wrażenie, że on w drugiej fazie lotu za bardzo pcha się do nart i on przecina tą parabolę lotu w końcowej fazie i strasznie dużo na tym traci. Dalej, Finlandia ze Estonią 29, Aigro 28 po serii pierwszej, no przez dyskwalifikację, ale jednak jakieś tam punkty wpadły, chociaż nie tutaj. Przez dyskwalifikację to zależy jeszcze jakby Trzofanik skoczył, bo to wcale nie jest oczywiste, że on dostałby się do drugiej serii. No to jednak jakieś tam punkciki wpadły. 35 Valto, bardzo dobra seria próbna, 10. miejsce, do warunki powyżej średniej. No i trochę zaskoczenie i minus, że Finowie bez punktów. 37 Etunus 1, 40 Aalto do skoku za bardzo nie wyszedł. No i Kytosaho dyskwalifikacja, ale wydaje mi się, że tam skok był mocno spóźniony, że to widziałem aż nawet z tej niekorzystnej kamery. I do tego 41 nota, gdyby nie było dyskwalifikacji, więc to nie jest kwestia tego, że dobrze skoczył dyskwalifikacja, tylko no wyglądało to tak, jak to wyglądało. No i reszta świata tutaj biorę i Włochów, bo było tylko dwóch, i Amerykanów, bo żaden nie zapunktował, ani żaden nie był nawet blisko. 19 Bresadola, 15 po serii pierwszej, dwa bardzo fajne skoki, zwłaszcza pierwszy bardzo fajny. Ciekawe, czy ta skocznia mu jakoś bardziej leży, bo wydaje się, że to jest zawodnik raczej pod przednie wiatry, ale jednocześnie życiówkę miał właśnie na tej skoczni. Jestem ciekaw, jak to będzie miał przełożenie na dalszą część sezonu, bo początek sezonu poprzedniego miał bardzo dobry, a skoro ma zaległości treningowe, no to wydaje się, że jego forma powinna rosnąć. Jestem ciekaw, jak to będzie na turniej czterech skoczni z tym zawodnikiem, bo wtedy jego forma zaczęła właśnie gwałtownie spadać rok temu. 23 Zografski, 17 po serii pierwszej. No ten drugi skok, nie wiem co tam się stało do końca, jakby kompletnie mu zabrakło noszenia w końcówce tak totalnie. No ale kolejny występ taki dość w miarę solidnie zapunktowany. 34 Koudelka, skok naprawdę w porządku, warunki, no jeszcze, czy raczej już nie powyżej średniej, bo sam początek jak chociażby w OB mieli powyżej średniej, później już nie było tak dobrze, ale ogólnie skok Koudelki rokował na to, że mogą być punkty. No nie wystarczyło, ale ogólnie Koudelka jest w lepszej dyspozycji niż rok temu, chociaż akurat podczas TCS-u Koudelka zapunktował, co nie do końca odzwierciedlało jego formę, mam takie wrażenie. A teraz naprawdę Koudelka wygląda chyba najlepiej od półtora roku, może nawet troszeczkę dłużej. 37 Wasiliew, występ w porządku, 39 Franz też bardzo w porządku występ, no trafił słabo z warunkami, 41 Ypsolu, trochę lepiej w próbnej, no ale tutaj potrzebowałby naprawdę pomocy wiatru, czy raczej braku wiatru w tym przypadku. 42 Fobe, wyrównanie życiówki po raz kolejny, no wiadomo dlaczego, ale jednak warto to odnotować. No do panie jest bardzo daleko w tym momencie, no ale może ktoś zostanie dokoptowany prędzej czy później, chociaż jeżeli chodzi o Francuzów, no to te występy nie napawają jakimś wielkim optymizmem, mówię o zapleczu. 43 Belshaw, znów bardzo, no może bardzo dużo powiedziany, fajny skok nieoceniany i w konkursie głównym naprawdę skok na poziomie kwalifikacji, czyli naprawdę no bardzo średni, jeśli chodzi o Belshawa. 44 Urlaub, skok też średni, chociaż tutaj oczekiwania były nieco mniejsze. I 46 ostatni zesklasyfikowany Kampreger, no skok nie wyszedł, ale nie wiem co tam dokładnie się Stało. To tyle. Do usłyszenia.